Ja. O! O! Kuba kapitan! Yo! Kolo terrorista! Proszę o chwilę uwagi, uwaga, uwaga, tajemniczy ważny komunikat. Schodzę z kopyta, ja, ja, podaj lub ja, ja. Cały kapitał mam ulokowany już na bolita. Robię ci styka, biegę napytam sobie i hip-hop, ale nie odpuszczę piersi. Co będzie was za za kurwa na dziza. Stawiam na design, a więc na pewno kupuję Matiza. To czterech porywa pófinalista, co kusi na dyskach. Liczy się dystans, zalałem przystań. A na Kurdystan, Dolina Muminka, spermy się pipa. Zata tematejska, powyginała się blacha barista. Stoję w kamaszach i buki na dupę czekać, czerwony komisja. Zawsze byli dobrze w rymach, o mój Boże. Tyle wygra siedzieć se wygodniej i słuchać pilotów, czarna skrzynka. Hej, se ho, andare, andare, arriba, arriba. Plujesz na chodnik, nie plujesz na dywan, bo chuj ci na kiwie, i chuj się nazywa się mówić. Po co od razu ubliżać? Przekaz to nadanie przykaz. Pierdolę to zostaje nic, a tu chodzi o... I o to by było to ryma, tak jak Boliwia i lewatywa, bo najważniejsze, że tutaj urywa, ja mówię ci. Po co od razu ubliżać? Przekaz to nadanie przykaz. Pierdolę to zostaje nic, a tu chodzi o... I o to by było to ryma, tak jak Boliwia i lewatywa, bo najważniejsze, że tutaj urywa, ja mówię ci. Siemano, witam, tu papacito, nie ma masalita, bo są brudne tak jak Afryka, rapy ci kółko. Krzyka kipita, wylata ci kita, dawaj na mama na plata dwa zika, kania, pania na lepa kalifa, ładna to fajna na trzepa de cipa. Moja publika podnosi ręce, ja nie mam pytań. Właśnie tak! O, jeszcze raz! No siemano, witam, tu papacito, nie ma maselita, baby są brudne tak jak Afryka, rapy ci kółko. Krzyka kipita, wylata ci kita, dawaj na mama na plata dwa zika, kania, pania na lepa kalifa, ładna to fajna na trzepa kalifa. Moja publika podnosi ręce, ja nie mam pytań. Wyjazd na legnikach, jakby zajebali mi fatalita, siemano witam. Zoba istnieje faktości podobno, w dupę popycha, w sumie to lipa, po kuchni aż hipa, motyla noga, której to stypa. Moja świna to mita, Polska jest znakomita, niestety to opustoszała i mika, no bo to zapierdala to sypa, grana ekipa, jak matematyka, i Pitagora, kierowcy Smita, Gajus i Petros. Sorry ziomu, słabo pizga, ciśnie pompę, cała izba. Płyn do higieny intymnej wylewasz na mordę, jesteś taka pizda. Wizyta u analityka, wyzwania malaika, jedzenie Kendricka, panie Ameryka. Dotyka głośnika, pistola, grafikę, wysyła, zawikę, Po co od razu ubliżać? Przekaz to nadanie przykaz. Pierdolę to zostaje nic, a tu chodzi o... I o to by było to ryba, tak jak Boliwia i lewatywa, bo najważniejsze, że dupę urywa, ja mówię ci. Po co od razu ubliżać? Przekaz to nadanie przykaz. Pierdolę to zostaje nic, a tu chodzi o... I o to by było to ryba, tak jak Boliwia i lewatywa, bo najważniejsze, że dupę urywa, ja mówię. Dzień dobry!